Benz, ogólnie teścik dla was mam, fani. W tym roku robiłem pierwsze moje vlogi. Pierwsze vlogi. Zobaczymy, ile odpowie na to pytanie bezbłędnie. I proszę zalajkować stronę, bo za tak co ma cztery tysiące lajków. Jak jesteście prawdziwymi fanami, to powinniście zalajkować. Zobaczymy. Robię na was test. Czy to nadajecie się jako fani, czy jesteście ciotami. Taka, taki teścik robię. Bo inaczej kurwa nie można z wami się dogadać. Więcej pierdolicie, a gówno robicie. Przeproszenie. Dlatego pomyślałem, że zrobię teścik na was. Proszę zalajkować profil i odpowiedzieć na to pytanie, które wam parę minut temu dałem na filmiku. Ja będę liczyć, ile osoby, ile osób odpowiedziało bezbłędnie, a ile z błędami. I się rozstrzygnie, kto jest prawdziwym fanem, a kto jest ciotą. I się skończy pierdolenie o szczepienie. Bęc.